Siemanko, z tej strony Fox, a to jest kolejna prezentacja moda, który zwie się Better Sprinting. Chyba dobrze wymawiam, a jak nie, to przepraszam. Yy, dobra, co nam dodaje ta modyfikacja? Modyfikacja dodaje nam nowe bajery. Jak widzicie w opcjach pojawia się nowa ikonka Better Sprinting, właśnie tak nazywa się ten mod. I dodaje nam tu, no w sumie niewiele. Yy, dobra, najważniejsze jest to i to. Yy, tutaj mam sprint yy, pod G, Snake pod Y. Co nam to daje? Jeżeli kliknę G, właśnie kliknąłem. O, teraz miałem włączone, to widzicie, moja postać ciągle biegnie, ja trzymam W, zatrzymam się, znowu raz klikam W, po prostu ciągle biegnie, będzie cały czas biegła, możecie pod jakieś górki skakać, ona dalej będzie biegła. Wyłączacie to też klikając G. Yy, teraz co robi Y? Yy, Y klikamy. Ja teraz nic nie trzymam, nie trzymam klawiatury, klikam W. Jak widzicie, ona się tak ciągnie, ta postać, bo kuca. Postać kucła, możecie sobie robić z nią co chcecie i dopóki nie klikniecie Y domyślnie, to ona będzie ciągle kucać. Także mod jest bardzo fajny, polecam. Yy, aha, i jeszcze ja mam Optifine'a, no niestety, także ciężko mi to będzie pokazać. Ale tutaj macie, aha, no to mogę zmienić w sumie na... Jezu, na co mogę zmienić? Na U. I teraz jak kliknę U, wy macie tam lewy kontrol, to moja postać biegnie, no i po prostu przytrzymujecie to sobie, nie musicie klikać dwa razy W i w ogóle, tylko przytrzymujecie sobie jeden klawisz i ona biegnie. Możecie też ustawić sobie to na W, czemu by nie. I to wszystko, co dodaje nam ta modyfikacja. No, może jeszcze wam powiem o tym. To przyspiesza nam latanie, latamy szybciej klikając ten U. Wow. I jak sobie właśnie tam zwiększycie i klikniecie to U, znaczy domyślnie co tutaj macie, czyli u was to będzie lewy sprint, pff, lewy kontrol, Boże. I będziecie szybciej latać, <laughs> tak. Dobra, i to na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem, że będziecie korzystać z tego moda. <laughs> Komentujcie i oceniajcie. Cześć, trzymajcie się, pa pa.